Ferie na celowniku. W Puszczykowie dla dzieci przygotowano szereg atrakcji zachęcających do aktywnego i ciekawego spędzania czasu w trakcie dwutygodniowej przerwy od szkoły.
Gramy w Counter Strike'a, tyle że zamiast siedzieć przed komputerem, gramy w plenerze, jak panowie widzą. Siedzimy, mamy rozłożone gadżety elektroniczne rejestrujące, co się dzieje w grze. Dzieci, uczestnicy gry mają czujniki, które rejestrują trafienia, mają w karabinach nadajniki, mogą się eliminować, mogą się wyłączać, przełączać w inne tryby. No i gramy na czas, licząc punkty po upływie.
Gra przypadła do gustu zarówno chłopcom, jak i dziewczętom, które niejednokrotnie zaskakiwały umiejętnościami.
No bardzo fajnie, bardzo zabawne są ich reakcje. Już kilku wkurzyłam.
A powiedz mi, co lepsze, przy komputerze z myszką, czy jednak z takim prawdziwym?
Nie, zdecydowanie, zdecydowanie tutaj.
Sporym zainteresowaniem cieszy się również oferta lodowiska. Odwiedzają je całe rodziny.
Przede wszystkim dla dzieciaków i dla młodzieży do osiemnastego roku życia e, mamy ofertę lodowisko. Pierwsze trzy tercje poranne są za darmo, mogą sobie pojeździć. Należy jedynie wypożyczyć sprzęt, a jeżeli ktoś ma swój własny, no to oczywiście z tego korzysta. E, Także zapraszamy dzieciaki, ponieważ no, chcielibyśmy, żeby odeszły od tych komputerów. Jeżeli e, mogą poruszać się, to, to oczywiście jest to zawsze bardzo wskazane.
Myślę, że dzieci najbardziej szczęśliwe, że jest taka okazja, żeby pojeździć i trochę się poruszać. Także bardzo fajnie. Polecamy wszystkim, którzy jeszcze nie próbowali.
Dziewczyny, pierwszy raz startujecie, nie boicie się?
Nie, nie, bo ja, bo jak jeżdżę na rolkach, to się nie boję.
Nie. Ja też się nie boję, bo ja, ja tylko trochę potrafię jeździć jeszcze na rolkach.
To która startuje z pingwinkiem?
Lodowisko w Puszczykowie już zaprasza na drugi tydzień ferii. Oprócz tego dzieci mogą jeszcze skorzystać między innymi z warsztatów komputerowych i zajęć z robotyki.